No, siemaneczko, kurwa. Krótki, kurwa, odcinek pierdolony tylko. No, tam jakiś liścik, ale to tam chuj. Bo kurwa, prezenty, kurwa, pod choinką są, kurwa mać. Święta się, kurwa, jeszcze nie zaczęła, a już prezenty, kurwa, nie? Ja pierdolę, kurwa. Worek, kurwa, węgla. Kurwa, ktoś przylazł. Kto tam?
Ja.
Ja, czyli kto?
Zgaduj.
Kurwa, albo gadasz, albo wypierdalaj. Spierdalaj, kurwa! No to kurwa, ja nie będę się bawił w zgaduj w zgadule, kurwa. No, bo ci kurwa mogę wyjebać, kurwa, co najwyżej. No. A więc tak, dostałem no, worek, kurwa, węgla. No i tu kurwa, normalnie, kurwa, wykładzinę. No, normalnie, kurwa, wykładzinę na tą upierdoloną podłogę, nie? No, ale akurat, kurwa, przyszedł, kurwa, jakiś Oskar, kurwa. No, to mi pomoże, kurwa, zamontować, kurwa, wykładzinę. A jak nie, to go, kurwa, wyrucham w te grube kapsko, kurwa. Normalnie. <laughs> Ja tam lubię grubaski, kurwa, nie? Bo tam, kurwa, jest troszkę tego mięska, kurwa. No. <laughs> Dobra, PatoCoach serdecznie pozdrawia. Elo, ziomeczki i ziomalóweczki, a jeszcze pozdrawiam Koko!